O!
O!
Nie wiem, ale powiem ci, że... O...
Wie pan co, jak pana prosi, że tak.
Niech pan mu midla zajebie.
Koła.
Ja nie będę na schaby przyjmował, kur...
Klepnięte.
No i...
Mamy kolejną serię.
Kądziu! Na spokojnie, nie?
Kądziu nie ma na spokojnie, leci z...
Kwiczeć, ta pizza mu ma się odbić.
Nie podpuszczam cię, ale nie masz psychy, żeby go znokautować.
Pizza musi jebać.
Tym bardziej, jak go znokautujesz, to masz walkę z Darolwem umówioną.
No, o, zobacz. Od, od razu fame, wszystko.
Bo to jest pretendent do walki o Darolwa.
Bo potem pas ma...
Ale daj mi najpierw pogadać z kumplem.
Musiałbym to ściągnąć, ale jakbyś mi tak zajebał. Na, na sucho. O, to...
Ręce podnieś, bo ci łapy połamie!
Na... No nie, no serio jest bungee.
O kurwa! No spierdalaj!
Dawaj! No dawaj!
No dawaj!
No trzydzieści sekund, kurwa!
To dla widzów!
Stój!
O kurwa, pożygałem się.
No, dawaj dla widzów!
No stój!
O, zaraz kurwa dam ci stół!
Dawaj, dawaj, dwadzieścia sekund! Ostatni, wstawaj! Ostatni cios!
Dawaj, bo ja muszę stop powiedzieć!
Wstawaj!
No nie mogę oddychać, tak mam wstać, kurwa!
Brawo!
Ale ma moc, no. Nie wiem, ale powiem ci, że...
O!
O, nie wie...
Koniec!
Ale ci powiem, jakby to tak na schaby wjechało.
No.
No mocno, no.
Widać, że jest siła.
No.
Jest siła. Ale powiem ci, że no...
No!
A spróbujesz teraz jednego bez?
Kurwa, jakbym do...
Jednego bez?
No nie, bo to, bo serio...
Nie, no dobrze, dobrze.
Nie, bo idzie zwrotka.
Nie, boli mnie... No, złożyłby mnie, nie?
Dziękujemy bardzo.